Kiedyś przez kilka miesięcy nie czesałam w ogóle włosów. Byłam młodsza, to zawsze chciałam mieć długie, piękne włosy i po prostu zapuszczałam je, odkąd pamiętam, nie chciałam ich w ogóle ścinać. Natomiast nienawidziłam ich czesać. Po prostu to była katorga dla mnie, jak ja miałam czesać sobie włosy, nie. Próbowałam się sama czesać, ale stwierdziłam, że nie, to mnie boli za bardzo, to nie jest dla mnie. Czesała mnie mama, to już w ogóle to się zawsze kończyło jakąś histerią, krzykiem. Za bardzo mnie to denerwowało, więc stwierdziłam, że nie będę czesać włosów w ogóle. I moją standardową fryzurą był właśnie taki kucyk zawsze. Nie było widać, że te włosy są nieczesane, jak ja w tego kucyka zrobiłam. Więc stwierdziłam, że nikt się nigdy nie dowie, a ja stwierdziłam, że super, bo nie muszę się już nigdy więcej czesać. Oczywiście na głowie zrobił mi się całkiem pokaźny kułton, który się powiększa. Młodsza wersja mnie zbytnio się tym nie przejmowała, także wiem, że mnie strasznie to czesanie bolało. Ja po prostu wolałam żyć z tym wielkim, powiększającym się kułtonem, niż czesać włosy, serio. W taki oto sposób nie czesałam włosów przez dobre kilka miesięcy. No i wtedy nastał dzień, który